Cześć, dzień dobry wszystkim w Szumilesie. Moi drodzy, jak widzicie tutaj za mną zacząłem tynkować już ostatnią warstwą tynku wapiennego zewnętrzne ściany domu i za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, jak ja to robię, chociaż nie będzie to żaden film instruktażowy. Ja nie jestem tynkarzem zawodowym, zwłaszcza przy takim budownictwie, bo to też jest duża różnica co do takich popularnych technologii. Tak to mniej więcej wygląda już prawie po wyschnięciu. Właśnie kończę już tynki zewnętrzne, więc za chwilę wam pokażę na szybciutko, bo będzie padać za moment znowu. Słuchajcie, nie tłumaczę się z tego, dlaczego nie używam takich czy innych narzędzi. Już to tyle razy mówiłem, a i tak zawsze ktoś mi tam coś powie, że coś źle robię czy coś. Jeżeli komuś odpowiada moja taka metoda, którą sobie obrałem, fajnie, korzystajcie. Jeżeli nie, po prostu szukajcie innych. Nie, za dużo gadania, nie, nie mam na to y, czasu. Więc szybko, jak ktoś nie widział, to do kastry wrzucam wapno hydratyzowane. Tutaj na dziewięćdziesiąt litrów dwa worki po dwadzieścia pięć kilo wchodzi i około pięćdziesiąt litrów wody. Z tego ma się zrobić takie ciasto wapienne. Albo używam na drugi dzień tego, albo nawet po godzinie. I później tak, wrzucam tutaj sobie około dziesięciu takich łopat, takiego ciasta do kastry i z trzydzieści pięć łopat piasku. Tak mniej więcej tam między, proporcja między jeden do trzech a jeden do czterech z piaskiem. Dodaję troszeczkę wody, mieszam na coś takiego, taką, taką zaprawę. To muszę trochę jeszcze zamieszać za chwilę. Ale no, no taka konsystencja, no i zanoszę, już wam pokazuję po prostu, jak robię. Słuchajcie, nie wiem, czy coś będzie słychać, jak będę teraz mówił, ale trudno, no najwyżej dźwięk dogram później. Ścianę mam tak przygotowaną, jak mam. Jakieś większe nierówności czy słomki usuwam, zwilżam. Już mi się któryś ten zepsuł. Czy kupię droższy, czy tańszy, to jest ciągle tak samo. I robię pierwszą warstwę, którą mocno wcieram. Sio, jakieś muchy, panie. Też nie rzucam, nie robię innych rzeczy, bo ja po prostu nie umiem. Umiem tylko tak. I teraz szybciutko wtapiam siatkę, jeśli ta siatka jest potrzebna. Pół domu zrobiłem z siatką, ponad pół, a później się dowiedziałem, że nie wszędzie muszę, więc już teraz w takich miejscach siatki nie daję.
Po prostu drugą warstwę nakładam. Często ta druga warstwa jest w ogóle grubsza. I teraz, moi drodzy, ja już to zostawiam, bo zwykle robiłem jeszcze y, taką drugą packą, troszeczkę wygładzałem, ale ja to tylko tak teraz robię. Już mi się nie chce z tym bawić jakoś strasznie. Natomiast tutaj mamy do czynienia, czekajcie, może tu wyżej pokażę, że tutaj teraz biorę sobie, zmieniam rękawiczki, bo już od tego wapna to tak na co dzień to się dużo nie dzieje, ale, ale jak się kurde już robi ileś tam tych ścian, to w pewnym momencie już po prostu te łapy są tak wysuszone, że to naprawdę jest mega nieprzyjemne. Zakładam te rękawice i trę zwykłą gąbką i wo- z wodą. Wszystko zależy od tego, jak, kiedy to się robi, od chłonności podłoża, od wilgotności powietrza. Zaraz o tym wszystko powiem. Trzeba po prostu znaleźć taki moment, kiedy to już jest na tyle twardawe, żeby, żeby już się nie rozwalało, ale na tyle miękkie, żeby dało się formować. A te łączenia najlepiej robić od razu. Albo po chwili chociaż, no teraz też za wcześnie. No nic, to na razie jeszcze, jeszcze musi chwilę poczekać tutaj, bo, bo jest zbyt to wszystko świeże. Yy, zwracam uwagę, że jest olbrzymia różnica, jeśli chodzi o schnięcie i ten tężenie tego pomiędzy starym tynkiem podkładowym z wapna, a nowym. Na nowym tynku, który jeszcze się nie, dobrze tam nie skarbonizowało to wszystko, bardzo szybko wchłania wodę i ta zaprawa momentalnie. I, i tam robiłem na górze, zaraz wam pokażę, to tam jak nałożyłem tak, to od razu mogłem trzeć, tak szybko wypijała ta poprzednia warstwa wody. Tutaj jest starszy tynk, ma już z półtora roku praktycznie i po prostu on, on praktycznie nie pije w ogóle tej wody, przez co dużo dłużej trzeba czekać na to gąbkowanie, ale z drugiej strony ogółem rzecz biorąc tynk dużo szybciej schnie. A schnie dlatego, że po prostu jest, no, nie, nie wchłonął ten poprzedni wody, tak? I tutaj też chcę wam pokazać coś, że tak, na przykład tutaj na tej ścianie Zobaczcie, tutaj wygląda, jakby to było wszystko mega mokre jeszcze, bo jest jeszcze wilgotne, ale, ale nie aż tak. Tutaj suche, a to było robione dzień wcześniej. I to suche już jest od dawna, już jakiś tydzień, a to jeszcze nie. I to jest na takim samym tynku zrobione, tylko że to jak zrobiłem w dzień ładny, to na drugi dzień przyszedł deszcz. Yy, nie zmoczyło tego, bo to pod dachem jest oczywiście, ale yy, wilgotność powietrza bardzo się zwiększyła i dlatego to tak właśnie dużo dłużej schnie wtedy. O, tutaj teraz tę ścianę robię. Yy, tę ścianę robiłem w sumie, no jakbym się dobrze spiął, to bym w dwa dni zrobił, ale robiłem w trzy, bo niestety pogoda mi przeszkodziła. To i tak jestem w szoku, że najtrudniejsze ścianę zrobiłem w trzy dni, a inne robiłem w cztery albo nawet pięć. No niestety praktycznie na otynkowanie całego tego domu z zewnątrz zszedł mi około miesiąca, no bo to jak samemu jeszcze taką techniką, jeszcze siatkę zatapiałem na całym domu prawie, to, to, to naprawdę dużo. No, no nie jest to technika szybka w żaden sposób. Ale co chciałem powiedzieć, to robiłem dwa dni temu tu i to dwa dni temu już praktycznie tak samo wyglądało. To na przykład robiłem wczoraj i to rano. I prawie w ogóle nie wyschło. A to dlatego, że tamto robiłem w dzień słoneczny i taki wietrzny dosyć. I schło momentalnie. Jak ja skończyłem wieczorem, to patrzę, a pierwsze te miejsca, co robiłem, to już praktycznie są suche. Natomiast po tym dniu, to co robiłem wczoraj tu i tu i dzisiaj, dzisiaj już jest pochmurno, jak widzicie, pada deszcz od czasu do czasu, wczoraj też, wilgoć duża, więc te tynki po prostu mega długo schną wtedy w porównaniu do tych, które są robione w słoneczny dzień. Także moi drodzy, cieszę się, że wreszcie mam za sobą, jeszcze tylko to gąbkowanie mi tu przy, przyszło. Nie jestem zadowolony z efektu jakby wizualnego tego, bo uważam, że te łączenia mi wyszły tak kijowo i można byłoby lepiej zrobić, no ale cieszę się, że, że zrobiłem, że te tynki naprawdę ładnie się trzymają, nie pękają. Łącznie tutaj na ten dom, jeśli chodzi o tynki zewnętrzne, wapienne, zeszło około czterech ton wapna. No może troszeczkę mniej, ale liczę tak już cztery tony, że mniej więcej około czterech ton kupiłem. Do tego dużo więcej piasku, no bo to piasek to wiadomo w większej ilości był kupowany. Także tutaj pewnie ze dwadzieścia ton minimum na te tynki poszło. No ale nie wiem, nie liczyłem tego w ogóle. Warstwa tego tynku ma tak około pięć centymetrów, myślę, mniej więcej, bo to mówię, tynk nierówny jest i na nierównym był położony, więc nie ma co tutaj się jakieś spodziewać cudów, że na pewno wyliczę, że to tak i tak. Co chciałem jeszcze powiedzieć? No mówię, praktycznie miesiąc ostatnią warstwę robiłem, także dosyć długo, bo to ja po prostu już jestem zmęczony, muszę czasami odpocząć jeden dzień, mam jakieś inne obowiązki, muszę też z dziećmi gdzieś wyjść czy coś. Nie mogę tak y, tyrać y, że tak powiem, dzień w dzień, jak robiłem to na początku, bo, bo po prostu zajechałem się też w pewnym momencie. No i tak ten domek tu wygląda. No z bliska oczywiście jeszcze wam pokażę parę detali, które pewnie zbyt piękne nie będą. Może z drugiej strony przejdę. Tutaj najbrzydziej chyba mi wyszło, bo to takie placki właśnie z siatką robiłem i to takie te łączenia, to tak, no nieładnie to wygląda, no, no co tutaj dużo mówić, no im bliżej się podejdzie, tym, tym gorzej. Jeszcze jak się światło zapali gdzieś tak z boku, to, to tym bardziej, tak? Tu też widać, że będzie, będzie tak dziwnie troszkę to zrobione, ale wiecie co, jakoś nie będę się tym strasznie przejmował. Chciałbym, żeby było trochę ładniej, ale nie będę, nie będę się tak ten... Tu narożniki mam tak po prostu prowadzone, tak, no takie półokrągłe, co już się tam... A nie, to pszczoła jakaś czy osa. Myślałem, że się pająk już zadomowił. Na tych oczywiście brudnych oknach, o których lubicie wspominać, takie zaoblenia porobiłem. Można to oczywiście jeszcze postarać się wyszlifować na sucho czymś, jeżeli ktoś ma ochotę straszną na to. Myślę, że będzie trzeba to pomalować za dwa trzy lata może farbą wapienną, jak już to wapno ładnie złapie, skarbonizuje to wszystko, już te wszystkie procesy przestaną mieć tutaj jakieś znaczenie większe, to wtedy pewnie trzeba będzie pomalować jakimś, jakąś farbą wapienną. Może ze względu na ten głupawy fundament nasz będziemy musieli tutaj jakąś warstwę hydrofobizacyjną, czy jak ona się tam nazywa, zastosować. Zobaczymy, bo to jest tak, że ja sprawdzałem teraz i lałem wodę po tym, po ścianie, no to teraz ona się wchłania rzeczywiście, ale jak yy, próbowałem troszeczkę namoczyć ten nasz tynk yy, stary, żeby na nim yy, nowy teraz ten trzeci położyć, no to po prostu yy, naprawdę on mało co tę wodę w ogóle przyjmuje, więc widać, że po, po przejściu tego procesu całego karbonizacji jest naprawdę nieźle. Ściana na pewno nie jest prosta. Tak wyszło jak wyszło. Nie to, że jestem niezadowolony, bo cieszę się, że wreszcie to dziadostwo skończyłem, bo już mam tego dosyć. Ale tak no mogłoby być ciutek lepiej, no mogłoby tych łączeń nie być widać. No, ja bym te łączenia zrobił ładniej, to już by mi ten yy, bardziej się podobało. A przy okazji jeszcze różne takie rzeczy, co mi się przypominają. Piasku nie przesiewałem, bo niby mam zero przecinek dwa milimetra, znaczy zero przecinek dwa, znaczy dwa milimetry do dwóch milimetrów <laughs> piasek, ale to jest takie, wiecie, dziadostwo, tylko tak gadają, że tak jest, a tak naprawdę on nie jest dobrze przesiany.
Także on nie jest do dwóch milimetrów, tylko ma tutaj naprawdę duże kawałki żwiru. O, proszę zobaczyć jakie. Czasem nawet kamienie się zdarzają koło centymetra, więc y, czasem te kamienie po prostu już musiałem wywalić jakby z zaprawy, jak gdzieś mi tam szurnęło po, po tej mojej pacce, ale nie chciało mi się tego przesiewać, bo stwierdziłem, że robię, po prostu robię warstwę około centymetra, w niektórych nawet mi wyszło około półtora prawie, więc, więc no, po prostu nie przesiewałem, bo to jest kolejna robota. Z jednej kopalni ten piasek przyszedł taki e, kolorem niby nam się bardziej po-, podobający, ale dużo gorzej przesiany niż z drugiej. No i co? I teraz tutaj jak gdzieś tam, o, na przykład to widać, tak? Tu jakiś tam kamyczek, tu, tu, o, tutaj na przykład. Ja stwierdziłem, że nie, ja nie będę, wiecie, tego, to to jest... Jakbym teraz chciał to pomalować farbami jeszcze jakimiś wapiennymi, no to po prostu też to to przykryję właściwie, więc yy, tak naprawdę też to przesiewanie nie jest takie dobre w sumie, bo lepiej jak piasek ma różną granulację, jak wszystkie będą miały dwa milimetry albo jeden, to one się tak układają, wiecie, to jest tak jak byście do jakiegoś pojemnika wrzucili piłki, piłeczki po prostu okrągłe o różnych rozmiarach, to one się pomiędzy, pomiędzy te duże, gdzie jest dużo powietrza między nimi, w te przerwy jakieś małe się powtykają i one dobrze po prostu się właśnie wtykają między siebie, wypełniają szczelnie, powietrza jest mało między nimi, tak? Tak samo tutaj w ścianie, one się układają lepiej, jak jest duży i mały kamyk. I, i no, było parę osób tutaj i jeszcze jak była ta poprzednia warstwa też tynku, to się mnie pytali, jak ja to zrobiłem, że, że te tynki są takie, po pierwsze takie twarde, a po drugie, że się nie osypują i że nie, nie brudzą, tak? No co prawda teraz też te piaski te, te to muszą się osypać, no ale generalnie były takie pytania, bo każdy myślał, że po prostu to wapno to będzie zaraz wszystko brudzić łapy i, i, i będzie się osypywać, że nie ma cementu i tak dalej. No ale tak nie jest. To jest naprawdę solidna, solidna rzecz. Nie jest tak łatwo to, to rozwalić, zwłaszcza że pod spodem jest warstwa zbrojona ze słomą, to już jest naprawdę mega twarda. Ja teraz były takie malutkie nierówności w niektórych miejscach, że wiedziałem, że będą wystawać dalej niż ten tynk i chciałem je rozwalić. To naprawdę musiałem wziąć śrubokręt czy coś tak mocniej w to przypierdzielić, bo paluchem czy coś to nie dało rady. Także to się trzyma w miarę ładnie. Jeszcze jak właśnie przejdzie te procesy karbonizacji, to naprawdę fajnie to, to wygląda. Tak jak mówię, około pięć centymetrów warstwa mniej więcej, może cztery i pół, około pięciu maksymalnie grubość tego tynku. No i tyle, no chyba już większość rzeczy powiedziałem. Zacznę tu sobie sprzątać jeszcze moje szpargały różne. Jeżeli jest ciepło, macie taki czas, że niestety musicie robić wtedy, kiedy jest ciepło. Warto sobie wziąć taki spryskiwacz jakiś na kiju i codziennie przejść, nawet dwa razy dziennie spryskać te tynki wodą, żeby one po prostu zbyt szybko nie wysychały, bo wtedy mogą rzeczywiście no po prostu pękać, tak? Zwłaszcza jeśli się da za mało piasku. Z tynkami wapiennymi jest moim zdaniem trochę trudniej niż z glinianymi, zwłaszcza na zewnątrz, dlatego że tu jest wiatr, już pomijając, że przeszkadza w pracach, ale po prostu szybciej to wszystko schnie i do tego słońce, wilgotność powietrza, to jak jest taka pogoda jak teraz jest większa, ale jak jest sucho, to na, na zewnątrz naprawdę te tynki szybko schną i ciężko jest je zrobić właśnie jakoś równo strasznie. Można się no, zniechęcić do tego, że, że człowiek nie nadąża za schnięciem tego i jakoś tak szybciej wiąże to wapno jednak. Także tutaj naprawdę jest wiele niuansów i, i musicie patrzeć na to sami, sami dojść do tego. Nie ma takiej złotej recepty, że ja wam powiem, że zrobiłem tynk i teraz za godzinę się go przeciera, bo to po pierwsze zależy, na jakim gruncie jest zrobione, czy na starym tynku, czy na nowym. To jest olbrzymia różnica, naprawdę. Tutaj na przykład za, zagąbkuję to dobrze dopiero za cztery godziny. Tam na górze bym to zrobił z dwadzieścia minut. dwadzieścia minut by mi po, po, było potrzebne, żeby to zrobić. Także to jest olbrzymia różnica. Zależy jaka grubość, zależy też ile piasku dajecie. Im więcej piasku, tym szybciej to wyschnie, bo jednak to wapno głównie trzyma e, tę wodę. Jaka jest wilgotność powietrza, czy jest wiatr, czy jest gorąco, czy, czy, czy pada deszcz, czy nie pada. No, słońce świeci, no jest naprawdę mnóstwo tego. Także musicie sobie sami to ocenić, jeżeli byście w ogóle coś takiego próbowali robić. Tynki wapienne oczywiście można też zrobić w środku, ale ja się zdecydowałem na gliniane, także robię wapienne tylko tutaj na zewnątrz. No nic, nagadałem się, narobiłem się yy, i jeszcze dalej będę robił, także należy mi się chwila odpoczynku w ogrodzie i to nie koniec niestety prac z wapnem, bo jeszcze ścianki kolankowe muszę w środku zrobić w specyficzny tam sposób. Ale już przynajmniej cieszę się, że większość roboty tutaj mam za sobą na zewnątrz. Zostało mi umycie okien, zrobienie tam podmurówki czy coś, ale to to okna jakoś niedługo się umyje, to to sobie zostawię na przyszły rok, nie będę się z tym męczył. Biorę się, yy, chciałem powiedzieć ostro do roboty w środku, ale czy ostro to się okaże, że <laughs> kurde, czy będę miał siłę. Dobra, tyle z tej relacji. Na pewno długi film, ale setny odcinek chyba to mogłem się nagadać, prawda? Należało mi się wreszcie. Do zobaczenia, pa.